Dzień dobry, z tej strony pevor, witam was w Wormsach. Jak to się nazywa te Wormsy?
Clan Wars.
O, Worms Clan Wars, tak?
Yep.
Tak.
Ze mną jest ZWG, Uciti oraz Ciastko.
Cześć.
Dzień dobry.
No, poprzedni odcinek był u Grzegorza, także możecie zajrzeć, a kolejny będzie u Ciastka. Zaczynamy! Uciti pierwszy. Czemu nie ja?
No i prawilnie, no, ale fajnie to się ustawiło.
Nie radzę.
<laughs>
<laughs> Dynamit od razu poleciał.
Pewnie ja się jeszcze... Ło, już ktoś wyleciał, ktoś zielony.
Kto jest zielony?
Oj, ciastko,
Ciastko.
Ciastko!
no!
Brawo!
Jak zwykle.
Jak zawsze, jak zawsze.
<laughs>
Ładnie siadło.
O, dwóch Ucitich tam obok mnie jest.
No nie, Grzegorz.
O.
No nie.
Gdzie ty widzisz?
Patrz.
A no widzę, widzę.
Zobacz ten lewy dolny róg.
O Jezu, dwóch zielonych, <laughs> dwóch niebieskich.
Ale wyjaśniony zostajesz, nie? Od razu, z wejścia.
Kurde, nie mam co zrobić.
Zobaczymy.
No jak nie masz co robić? Jetpack lecisz tam do nich.
No właśnie, jednego wybiję, a drugiego ja wybiję. Dwóch Ucitich wyjebiemy.
No nie.
Za prostackie zachowanie w ostatnim odcinku.
<laughs> Czemu skrzynki nie zgarnąłeś?
<laughs> Dawaj tam w dwóch
Grzegorz jednego wyjeb, a drugiego ja
Grzegorz ma
zielonych.
wyjebię.
plana. Tak na środku możesz dynamit położyć, nie?
Nie można wywalić.
Nie na środku, tylko tak...
Na łeb!
Jaki ty masz kolor?
Ja mam się zielony.
A kto jest niebieski?
Uciti.
A to siad.
<laughs> Bardzo dobrze. Za poprzednią grę.
Wyjazd mi tu wszyscy. Siad!
No nie.
Jest!
I tak się gra.
Ale siadło. Myślałem, że mnie zabierze jeszcze ze sobą.
Oszczędziłem cię, pevor.
Dziękuję, doceniam. Dawaj skrzynkę.
Dobra, Uciti, teraz 5 minut odcinka i dętka będzie u ciebie.
<laughs>
<laughs>
Zatruty karabin. O kurwa. Tej szansy nie odpuszczę, przykro mi.
O Boże, ale to będzie rozpierdol tutaj.
O Jezu.
To bankowo będzie dynamit.
To już mogę iść ten, już z odcinka.
No, już możesz iść pracować.
Jak to dwóch moich jest, nikogo nie będę miał już.
Czekaj.
Jeden ten grubszy mi zostanie.
O jest.
Szybko. Dobra, siadło. Patrz! Bęk!
<laughs> O Boże.
<laughs> Szybko jeszcze mogę odejść? Nie, nie mogę już. Ilu zabiłem? Dwóch?
Nie, to nie fair.
Mój ma 1 HP, drugi ma 17.
Jak to nie fair, Uciti? Jak to nie fair?
No, ale ciastko jest pode mną, to git. <laughs>
Nie uwzięli na mnie.
Wyszło tak, jak zaplanowałem. Czyli ty straciłeś dwóch ciastko, nie stracił żadnego.
A, to okej.
Stracił jednego.
Nie? A wcześniej.
A, wcześniej tak.
Myślę, co tu zrobić.
No patrz, tam masz dwa wormsy na prawo, takie fajne.
Nie, jestem żółty, przypominam.
Ale ja tam nie dolecę.
Ale do... Bazułkę masz na przykład.
A!
No jestem żółty, halo.
Jaki ty jesteś? Niebieski?
No nie.
Czy trafi? Nie no, siądzie.
Super.
Perfidnie.
Uuu.
Siadło, siadło.
Siadło.
<laughs> O, City, jak ci umalało.
55. Grzegorz też dostał za 5.
No.
Tylko zaraz Uciti.
Dobra, gruby jest, także baseballem go nie wypchniesz.
No właśnie ciężko, co tutaj... Dobra, spróbuję tak.
Znaczy, ja bym odpuścił go, nie? O nie. Nie wypał.
Zobaczymy.
Wierzę, że nie wypał będzie.
Dawaj. Jest. No czemu do mnie? Ale 40 dostał, jest okej.
<laughs> Dobra, Grzegorz.
Nie, teraz Uciti musi pierwszy się wyjebać. Ja mogę
No.
A masz zielonego!
przegrać jako drugi, honorowo, ale ja muszę być...
O Jezu, ten tam jak nisko.
Patrz! <laughs> Na skrawku.
To jest, kurde, no. Czemu wziąć, czy nie mogę?
A co, chcesz jetpackiem?
No. To? Wziąłem, nie leci.
Enter. <laughs> Spacja.
O. Tak, ja muszę odzoomować.
Widzisz, jaki pomocny jestem?
No, nie ma sprawy, dzięki.
<laughs> A teraz gin za to.
No nie zrobisz mi tego, Grzegorz.
Nie?
Chuju.
O, nie mogę wyżej. No, jaka szkoda, o Jezus.
No nie, no i po co ja ci pomagałem?
<clears throat>
<clears throat> Nie wybaczę ci tego.
Patryk, jest dobrze.
Kto tam jest na górze?
O, Uciti jak pięknie na ten.
O Jezu, jak tam pięknie się...
Na bułę, na bułę.
No, na bułę, no na
Nie, no nie zabijaj mi dwóch.
Dwóch zielonych, dawaj.
bułę. Czekaj.
A pamiętasz, jak Uciti w tamtej rundzie się przewracał, jak wygrał?
No, jest...
Przypomnij to sobie.
A pamiętasz, jak wpadłeś do wody?
<laughs>
Nie.
Ej, no, nie umiem skakać.
<laughs>
Jak to było? Dobra, i teraz tak.
Dynamit yellow i po nich. Mina nie wybuchnie na tym małym.
Jak to nie?
No.
A nie, wybuchnie.
Jak to nie? Jak to nie?
A! O, jeszcze siebie uderzył.
Kurde, 13 tylko dostał. No nic innego nie mogłem zrobić. Czy granat w sumie?
Mogłeś zmienić tego, pionka i... Pionka Wormsa i tego
Pionka, pionka.
Piątka!
wyjaśnić.
Co ty w Warcaby grasz?
<laughs>
Chińczyka, ty.
Piątka!
<laughs> Ty robako, ty.
No, dawaj.
O, to nic nie...
Trafić nie może.
A, powodzenia pod rozwartem.
<laughs>
Dobra.
Tak, bo dynamit i siema, nie baw się.
Co za cham. A ja go oszczędziłem.
O!
To oszczędziłeś, masz.
Smacznego.
Przeżyję to spokojnie.
A ja myślałem, że go wyjebie do wody.
Nie żyjesz już, ciastko. Tyle ci mogę powiedzieć.
Dobra, dobra. Sam chciałeś, mówiłem ci, żebyś Ucitiego wyjaśnił. To byśmy wtedy zawarli sojusz i byśmy wygrali.
Ja nie bawię się w sojusze, bo Grzegorz mnie oszukał już dzisiaj.
<laughs>
Zajebał HP, poleciał dalej w podróż. Co za chamstwo.
To o.
O, o. <laughs> Nie, myślałem, że wybuchnie.
Dobra, pyk. I nie ma was.
Pyk.
Ja przeżyję.
No, w miarę.
No.
Ale zielony poleciał. O to chodziło. O i teraz pięknie zielony, zepchnąć wodą i nie ma ciastka.
Jasne, nie ma sprawy.
Jaki plan na ciastka?
<laughs> Dawaj, dawaj, zepchnij go z wody.
<laughs> Nie ma sprawy.
<laughs> Ej, nie tu.
O, patrz, Uciti jest na wyjaśnienie.
Nie w tą stronę.
Ja wiem.
<laughs>
Wszystko widzę, żeby nie było za kolorowo. Aż zooma se dam.
Grzegorz, wiesz, że cię lubię.
Ja też cię szanuję.
No dobrze, cieszy mnie to.
O kurwa!
Jest, jest, jest.
Ja
No ja...
No i dobrze.
nie wierzę w to.
<laughs>
<laughs> Ej, trzeba Ucitiego dojechać, on nie może wygrać.
Ty farcie. Ciastko, zrób to, co ja chciałem.
To dawaj, dawajcie Ucitiego.
O, pevor, no to...
Pevor, o! Nie możesz mieć lepszej okazji.
No zrobisz to, co ja chciałem.
No nie.
Ja chciałem go z baseballa tam.
Ale nawet z baseballa.
Akurat masz grubego, czyli będziesz miał mocniejsze pierdolnięcie.
Pa, jak idę szybko.
No nie.
Ja nie trafię.
O, trafisz.
Please.
Trafisz.
Trafisz.
To podejdź blisko.
No to po... Jak tym grubym się nie da skakać.
Dobra, chyba traf... O.
To leć.
Ło!
O!
No nie.
<laughs>
No i tak to się gra w tą gierę, nie?
Jak siadło.
Dobra, no to ja teraz biorę jetpacka i stawiam świeczkę na Uciti.
<laughs>
Dobrze.
Dobra, jetpack gdzie?
<laughs>
Ej, nie mam tego, dynamitu.
Za karę, za to frajerzenie.
Za karę, no.
Dobra, patrzcie, co się dzieje.
Że tryhard poleciał.
Patrzcie. Ja mam lepszy motyw zrobię.
Uważaj, bo gruby driftuje. To mnie jebniesz?
Nie no, bye bye Uciti, no.
No i Uciti, możesz iść.
Ło!
Ty śmieciu.
Ło!
<laughs> O!
Ale siadło.
Możesz iść prasować już.
Koszulę na jutro na rozpoczęcie roku.
Idę do kuchni.
<laughs>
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 Dobra, kogo tutaj wyjaśnić?
Wiesz, bo tutaj ciastko, nie?
Czekaj, czekaj, ja sprawdzam co mam, sprawdzam co mam.
Jeden Worms.
No i nie mam za wiele.
Nie, ja już dopiąłem swego, ja mogę już przegrać.
Tak?
A ja też. Tu nie ma w sumie ciekawych rzeczy.
Uciti zweryfikowany, najważniejsze.
No dawaj.
Ja na swoim odcinku pokuszę się o zwycięstwo.
Nie odważysz się. No wiedziałem. Boi się.
Czemu każdy z bazuki strzela tej zwykłej?
Okej.
No jest dobra. I cel ma też.
A spróbuję Pevora tam pierdalnąć, co ty na to?
Leciutko, leciutko, bo i tak skręci, bo jest wiatr w prawo.
Widzę, widzę. Czekaj, tą ósemkę tak. No co to ma być w ogóle? Ty, ja pierdolę,
No jak na maksa wziąłeś.
Leciutko, leciutko. Słuchaj się ciastka.
3/4 paska, myślałem, że doleci do tej ósemki, ty.
Całe wtedy musisz załadować. O, witam!
No, to co, Ciastko, żegnasz się z odcinkiem?
Nie.
Nie?
Ja już widzę, jak Pevor na mnie misterny plan szykuje.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Na bank tam na dwóch tych, na dwóch Grzesia poleci.
No wiem, widzę właśnie.
Jak to zrobić, żeby siadło?
Dawaj, wyjaśnij go.
Taki mam plan.
Z baseballa, a nie, bo on jest... Ale nie, na zielonego.
<laughs> Co na zielonego?
Grzesiu to mój sojusznik, proszę go nie bić.
Jak on Grzesia chce wyjaśnić.
<laughs>
Czekaj.
Aha.
No tak. 2 na 10.
O właśnie.
Co ty robisz?
<laughs>
Ja nic.
Co to było?
I teraz czerwony poleci.
Nie, bo chciałem od tego, od sufitu odbić.
Dawaj go, dawaj go tam, masz wodę przed sobą.
Ej, ciastko, ja ciebie nie biję.
Ciastko. On ma tylko 8, to tam dmuchniesz na niego i go nie ma. Dawaj go tam.
Ja mam lepszy pomysł.
No jak ciastko ma lepszy pomysł, to ja jestem ciekaw, co on zrobi.
Nie zyp nic.
Uhu.
No bez sensu.
Co za ham.
I nie zleci jeszcze.
No nie!
No nie, zleciał.
Nie!
Nie zleciał!
<laughs>
Nie wierzę.
O Boże.
Pevor jest niezniszczalny.
Jaki ty jesteś...
Jeszcze 14 sobie
Myślałem, tam...
Spadnę, spadnę, spadnę.
wziął.
Padniesz, no.
Albo się utopię. Pa.
<laughs> Pevor dętka tam na górze jest.
No nie. Gdzie mam Wormsa? Tutaj. No proszę.
Mogłeś reflinka Grzegorz zebrać.
Proszę odejść ode mnie. Nie trafi.
Trochę tam dostał, popali się.
Kurde. Siądzie chyba. Nie, 24.
Dobra. Obity. Bloka.
Dobra, to tak teraz. Let's go. Co ja mogę zrobić w tym momencie?
Nic. Odlecieć ode mnie?
<laughs>
O, posłuchał się. Easy.
Czekaj, czekaj.
Ja już jestem bezpieczny.
Hyc. Mam coś innego? No, tak średnio. No nie mam czasu. Co? W skrzynkę jebnęło.
O Boże.
No i tam będzie weryfikacja.
Jaki niefart.
A ciastko tam się topi?
No, a ty masz robić.
W tej wodzie.
Ja sobie
Ja też.
Ciasko?
tam pływam.
Kogo bierzesz? Weź może 36 walnij, bo ja tą 60 trzasnę. Ja mam dobry
Jakie
To wyjdź z tej
ten.
sojusze z pizdy.
wody.
Dobra, zobaczymy ciastko u ciebie na odcinku.
<laughs>
Polecisz pierwszy.
Dawaj go, dawaj go. Ciasko, nie przejmuj się, jestem z tobą.
Dobra.
Tak jest. On już zginie tam.
Wyjdź z wody od razu, ciastko, bo się tam topisz.
Co za ham.
Ach, topię się.
Co za ham przekupny.
I 5 HP ci odejmuje.
Nie, nie tym. To nie doleci. Tym drugim.
Doleci, doleci.
Nalotem zrób.
Nalotem.
Jak nie ma nalotu.
Jak to nie jest? Ta rakieta.
Nie ma nalotu.
Kurde.
Nie ma nalotu właśnie.
No nie, to nie trafi.
Trafi. Pas się robi.
W tych żółtych na prawo możesz trafić, wiesz. No.
Zaraz sam się zabije.
No tak. <laughs>
Nie doleci.
Patrz, ciastka pomysłu, no dawaj.
Nie doleci, za cholerę nie doleci.
Jak to walnie w skałę obok.
Dajesz.
No i to było wiadome.
No.
No i dento.
<laughs>
Nie pykło.
Nie pyko. <laughs>
<laughs> Chciałem dobrze, ale wyszło.
Tłumaczę mu, nie doleci jej. A ciastko i tak.
Chciałem dobrze, ale wyszło jak zawsze, no.
No. Ile ty masz HP, Grzegorz?
Janus?
Dużo. A nie powinieneś mieć tyle. No, zmieni se Wormsa.
Dobra.
O.
A tam masz obok coś tam ciekawego.
No nie. No nie. Nie trafisz. Nie dasz rady.
O, ale poleciał.
Do widzenia panom serdecznie. Jeszcze dwóch może zabiję. Tak jest.
I tamten jeszcze ginie.
Co?
No.
<laughs>
Tak się ciasko to robi.
Co za gówno?
<laughs>
Tak się ciasko to robi. Potem czaśniesz mu coś na górę i się skończy zabawa.
To zniewaga krwi wymaga. No pierdolę was teraz. Nie, to tak nie zadziała.
No, śmiało, no.
Doesn't work będzie.
Patrz, myśli, myśli, co zrobić.
Czekaj, jak to shiftem? Jak ten anulować to?
Nic mu nie mów.
Ale chamy, ja ci mówiłem, jak jetpackiem się lata.
<laughs> Anulować w sumie też nie potrafiłem.
Mogę powiedzieć wam info, które zmieni wasze życie?
No.
Teraz mi się chce.
<laughs> Ale żeś mnie obił?
Nieźle.
O kur... O co?
Ooo.
Aż tyle?
Hehe. Aż tyle.
Ciasko? Sprawa jest.
O, masz rakietę. Ja mam rakietę samonaprowadzającą, z góry co leci. Widzisz? Po prawej stronie. O, właśnie, tu nie trzeba, nie trzeba tu w ogóle
<laughs>
Takie chamy. No chociaż daj mi szansę i jebnij w żółtego tam obok.
rozmawiać. Ale nie obok. No co ty, czemu obok?
Tam w lewo.
No ale bo jest wiatr przecież.
Nie, no nie.
Na tym zakończył odcinek nasz kolega.
<clears throat> Ciastko, przygotuj się na szybko śmierć u ciebie.
Dobra.
Nie odpuszczę ci.
Okej. I tak mnie odpuściłeś na początku.
Normalnie chamy. Z kim ja nagrywam?
Dobra, ja się tu poświęcę w sumie.
Grzegorz swojego utopił Wormsa tam.
No pierdolnij, no.
Alleluja, jebnij.
Aleluja, no.
O kurde, nie ma chyba.
Nie ma chyba jeszcze.
Ale... Ej, nie, postąpiłeś kurwa niehonorowo, Grzesiu.
No ja mówiłem ci!
Co się stało?
Mówiłem ci!
O!
Takie sojusze z Grzegorzem.
Myślałem, że się ze mną wyjebiesz. O, dobra, masz kurwa alelujkę już.
Ale jeszcze mam dwa wormsy.
Takie sojusze.
Wygrywa najlepszy, tak?
O! <laughs> Weź
O, ta...
Co mogę wam więcej powiedzieć?
ciasko.
Panie, mogę z wody się wydostać.
Nie doleci?
No
Jest!
O Jezu.
nie! Ja pierdolę, tym manewrować tym Wormsem to naprawdę.
Nie wierzę.
Ale lak.
<laughs> Jak tirem, nie?
Jak jeździć kurwa śmieciarką, ty.
Dobra, wyjaśniamy.
Jechałeś śmieciarką kiedyś?
Nie, <laughs> ale widziałem jak jeździ, to się buja kurwa we wszystkie strony.
Jezu.
Wiesz, honorowo powinieneś to załatwić.
Honorowo.
Tak. Ja chciałem alelujkę puścić.
Mhm. Jak nie ma jeszcze. <laughs> No, miałeś gówno.
Jak ja miałem alelujkę. No, zaraz ci pokażę. To Grzesiu, chodź, podejdź tutaj, ja puszczę alelujkę i się zabijemy we dwóch.
Mhm.
Mhm. On ci rzuci granata i spierdoli.
Da! Nie pierdolnie.
O!
Brawo, brawo Grzegorz. Jeden z lepszych lanowych place'ów, jaki widziałem.
<laughs> Dobra, dobra. Zobaczcie mnie, co on zrobił. Ciastko!
Dobra, kończcie to szybko.
No kończcie!
Kurwa, nie mam tego.
Szkoda gadać, no.
Dobra, masz Grzegorz. Chciałeś, masz.
Kurwa, jakie tryhardy.
Nie tryhardy, tylko...
Wskoczyłbyś do wody i tyle.
Tak mnie Grzegorz teraz zabija. Ale przynajmniej jednego mu zabiłem.
Nie, to może być problem z tym. O, nie mogę się zamienić. Dobrze. Co mam zrobić mu, pevor?
Zabij się tym, a ja zabiję tamtego swojego.
Co chcesz? Wskoczcie do wody.
No dobra, to ja się zabiję, co? Proszę. Uczciwy jestem.
Ta, uczciwy. Najpierw sojusz, żeby mnie wyjebać, bo mój odcinek.
Ej, sprzedać go, ej, sprzedać go, czy nie? Ja mam dobry pomysł.
Sprzedaj go. Jak go sprzedasz, to nie będziesz fokusowany od ciebie na odcinku.
Nie radzę, ciasko, nie radzę.
Dobra.
No i dobra, to ja nie nagrywam następnego.
<laughs> Dobra, to idę do ciebie i się jebniemy razem.
Ciasko!
O, nie wskoczę.
Nie dojdziesz tam nawet.
Nie doskoczysz.
Dobra.
Musisz przez tą szparę jebnąć.
Uuu.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Nie pykło.
Ty w CS-ie takie same granaty rzucasz.
<laughs>
<laughs>
Dobra, wyjaśniam frajera. Do
No dawaj. Czemu alelujki mi... A, bo ty rzuciłeś już jedną.
widzenia. Dziękuję Państwu, wygrał najlepszy. To było do przewidzenia.
Chyba najgorszy.
Co tam na spekcie słychać?
Dobra. <laughs> Ale nie byłem ostatni. Jak się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Kolejny odcinek u Ciastka. No i to tyle. Cześć.
Cześć.
Pa.